Kolejny punkt w podjęciu uchwał to podpunkt siódmy. Uchwała druk numer siedemnaście przez cztery przez dwa tysiące piętnaście w sprawie odwołania skarbnika miasta Radzyń Podlaski. Czy ktoś chciałby zabrać w tej sprawie głos? Proszę bardzo, radny Zawada.
Panowie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, tak troszeczkę dziwię się tej uchwale, ponieważ z doniesień medialnych słyszałem i Pan Burmistrz bardzo pozytywnie wyrażał się i z jednej strony o Pani Skarbnik, z drugiej strony o bardzo dobrej współpracy. Zresztą widzimy, że i ten budżet został sprawnie zrobiony i uchwalony. Poza tym takim dosyć ważnym i ważkim argumentem jest fakt, że w momencie zmiany zarządzających w ratuszu te podstawy finansowe są jednym z najważniejszych elementów. I nie wiem i zastanawiam się, czy właśnie to jest dobry pomysł, przynajmniej na razie, i czy rzeczywiście no, należy głosować tą uchwałę. Także tyle.
Dziękuję bardzo za głos. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby w tej sprawie zabrać głos? Nie widzę. Zatem, Panie Burmistrzu, proszę o odniesienie się do wypowiedzi Pana Radnego.
Panowie Przewodniczący, Szanowni Państwo, otóż przy tak delikatnych sprawach nie warto komplikować czegokolwiek. Najlepiej mówić wprost. Otóż kiedy ósmego grudnia złożyłem ślubowanie i przybyłem tutaj do urzędu, zostałem wprowadzony do urzędu, pierwszą osobą, z którą podjąłem rozmowy, była pani, pani Aneta Dobroch, skarbnik miasta Radzyń Podlaski. I od początku nawiązaliśmy tak, bardzo dobrą współpracę. Pani Anetka zadała mi pytanie na drugi dzień bodajże, czy trzeci dzień, kiedy tutaj byłem, czy zamierzam współpracować z nią. Odpowiedziałem tak, lecz z pozycji wiceskarbnika. Ja sądzę, że pani może to potwierdzić lub, lub zaprzeczyć. Ja nie prowadziłem żadnej gry od samego początku. Sprawę postawiłem jasno.
Odpowiem w ten oto sposób. Otóż planując swoje przyjście do na urząd burmistrza, do miasta, oczywiście każdy kandydat powinien mieć swoich z kolei kandydatów na ważne i najważniejsze stanowiska. Tak też i ja bardzo poważnie przygotowywałem się do przejęcia obowiązków burmistrza. Jeszcze wtedy, kiedy nie wiedziałem, czy zostanę burmistrzem, ale już wtedy planowałem to. Oczywiście planowałem, ponieważ bardzo poważnie do tego zadania przymierzałem się. I tak to też miało miejsce. Taka właśnie rozmowa, jak powiedziałem. Oczywiście odpowiedziałem, że chcę współpracować, ponieważ i wcześniej z informacji, jakie przekazywali moi koledzy radni, wynikało, że pani Aneta Dobroch jest osobą bardzo kompetentną, osobą, która czuje to miasto i chce dokonywać pozytywnych zmian w tym mieście. Lecz tak jak powiedziałem, ja również przygotowywałem funkcyjnych do przejęcia tych stanowisk. To, co, co chcę powiedzieć teraz, to wynik moich doświadczeń i znajomości bez mała dwumiesięcznych, bo wcześniej nie miałem przyjemności poznać pani skarbnik. Pani Aneta Dobroch, skarbnik miasta Radzyń Podlaski, jest osobą wyjątkową. Przede wszystkim niezwykle zaangażowaną w pracy, nie liczy godzin, nie liczy dni, jak w piosence ktoś powie, tak, osobą niezwykle kompetentną, która oddaje się tej pracy bez reszty. Jest wielu dobrych i bardzo dobrych pracowników w Urzędzie Miasta. I to potwierdzam, z którymi wiążę nadzieję na przyszłość. Natomiast też no, nie mogę nie powiedzieć o pewnym wątku, bo też od samego, od samego początku, kiedy rozpoczęliśmy współpracę, pani Anetka wspominała o tym, że chciałaby ustabilizować pewne swoje sprawy. Chodzi o to, że pani dojeżdża codziennie do pracy z Lublina.
I chciałbym, żeby Pani coś powiedziała, Pani Anetko, za chwilę po mnie, bo, bo jest mi troszeczkę tak nawet niezręcznie mówić o tym, ale Pani Anetka powiedziała wprost, że tak naprawdę myśli o zmianie pracy i że to, co się wydarzyło w Urzędzie Miasta, ta zmiana, może też jest takim bodźcem do tego, że pomoże jej w podjęciu ostatecznej decyzji. Ale to tyle na ten temat. Więc kiedy szczerość za szczerość, kiedy wymiana tych opinii nastąpiła już od początku, podtrzymałem swoją decyzję o zmianie na stanowisku skarbnika. Jednak jeśli tylko pani skarbnik wyrazi taką wolę, wyrazi takie zainteresowanie, pozostanie na stanowisku wiceskarbnika bez żadnych zmian z tytułu wynagrodzenia. Ja już to powiedziałem przy mniejszych gremiach, wśród swoich przyjaciół, wśród radnych i to powtarzam dzisiaj oficjalnie. Jeśli tylko pani wyrazi taką wolę, tutaj miejsce pracy dla pani jest i chciałbym to ja dla siebie, jako burmistrza, ale również dla mieszkańców Radzynia. Dla mieszkańców Radzynia. I wcale nie przesadzam w tym, co mówię, ponieważ tak wartościowych pracowników życzyłbym sobie na każdym stanowisku. Tak wartościowych i tak odpowiedzialnych. Życzyłbym sobie na każdym stanowisku. Niestety, już wcześniej wspomniałem Państwu, nie wszędzie tak jest. Nie we wszystkich jednostkach miejskich jest ta odpowiedzialność, a równocześnie wiedza, ogromna wiedza. Nie wszędzie tak jest. I dlatego im więcej będzie tak odpowiedzialnych osób, tak wartościowych osób na funkcjach kierowniczych, tym lepiej to miasto będzie funkcjonowało. Dlatego też raz jeszcze powtarzam, tak, podtrzymuję swoją, swoją decyzję. Chcę zmiany na stanowisku skarbnika, przy czym pragnąłbym bardzo dla mnie jako burmistrza i dla Państwa jako mieszkańców Radzynia, aby Pani z nami została na stanowisku odrobinkę niższym. Ale Pani wie już, chyba tak mogę powiedzieć, że ta współpraca na pewno układałaby się bardzo dobrze. Bardzo dobrze, ponieważ, ponieważ znam już na tyle Panią Anetę, że nie mam wątpliwości, że to jest osoba pożądana jako, jako pracownik Wydziału Finansowego.
Ale równocześnie, jak jestem przy głosie, chcę powiedzieć o osobie, która ma zająć miejsce z mojej inicjatywy, która ma zająć miejsce obecnego skarbnika, aczkolwiek nie od pierwszego lutego, od pierwszego marca. I też ten wątek za chwilę poruszę. To jest pani Anna Woźniak. Pani Ania jest tutaj z nami dzisiaj od samego początku, tak uzgodniliśmy, żeby była, żeby się wsłuchiwała w to, jak przebiega sesja Rady Miasta. Jest osobą znaną mi, ho, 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 już ja nie wiem jak dawno. Jest osobą równie kompetentną jak pani Anetka. Pani Ania Woźniak jest główną, była główną księgową przez szesnaście lat w firmie prywatnej, w dużej firmie prywatnej. Prowadziła również przez szesnaście lat własną działalność gospodarczą, oczywiście z zakresu rachunkowości, finansów i rachunkowości. Jest profesjonalnie przygotowana do pełnienia takiej funkcji i wiem, że będzie bardzo, ale to bardzo ważną osobą nie tylko w Urzędzie Miasta, ale w całej strukturze miejskiej. I chcę Państwa zapewnić, że już zresztą o tym wcześniej powiem, spotkaliśmy się razem, także to nie odbywa się w sposób jakiś zaskakujący, w sposób jakiś taki gwałtowny. Spotkaliśmy się razem i wiem, że Panie mogłyby współpracować, mogłyby dalej prowadzić sprawy miasta w sposób absolutnie przykładny. Ja już nawet widziałem, gdzie te miejsca będą ich pracy, które pokoje, bo oczywiście mamy szerokie plany, jeśli chodzi o kontrolę nad finansami miasta. Dzisiaj o tym szczegółowo mówił nie będę, ale proszę Państwa, trzeba to wspomnieć o tym. Całą uwagę teraz niemalże przekierujemy na zarządzanie finansami. Chcemy bardzo poważnie wzmocnić Wydział Finansowy. Nie poprzez przyjmowanie kolejnych osób, bo takiej potrzeby w tym momencie nie ma, podkreślam, w tym momencie. Ale są potrzebni, jak powiedziałem, odpowiedzialni, z wielką wiedzą ludzie. I jeszcze jedno. Otóż dlaczego od pierwszego marca? I tutaj za to naprawdę serdecznie dziękuję Pani Anetko, bo Pani skarbnik chce ten czas, czyli przez miesiąc luty, przekazać wszystkie sprawy te sprawy, które są obecnie przynależne skarbnikowi gminy, nowemu skarbnikowi. No i to jest, to jest ten taki, takie wyjątkowe zachowanie, wyjątkowo takie szlachetne. Kiedy nie porzucam pracy, kiedy nie obchodzi mnie nic, tylko róbcie sobie co chcecie, prawda? Tego akurat tutaj absolutnie nie ma. To jest zachowanie godne naśladowania, godne najwyższego szacunku. Przy czym w dniu dzisiejszym ja nie mam żadnych kwiatów, nie mam żadnych prezentów. Bo ja ciągle żyję w takim przekonaniu, że pani z nami zostanie. I nie jest to tak, że ja życzę, żeby pani nie dostała pracy w Lublinie, to nie tak. Ja po prostu życzę sobie i życzę państwu, żeby pani Anetka z nami dalej była. I wiem, że pani Anetka jest osobą, która nie jest drobiazgowa. Tak jak powiedziałem, z tą świadomością, że będzie zmiana na stanowisku skarbnika, pracujemy od samego początku. I pracujemy bardzo uczciwie. Czyli krótko mówiąc, mogę wyrażać i wyrażam swoje wielkie uznanie i szacunek za, za Pani takie poświęcenie dla tego miasta. Naprawdę. To jest dla mnie wyznacznik, który wszystko mówi o człowieku. I przy tym jednym wystąpieniu chciałem powiedzieć właśnie i o pani Anecie Dobro, skarbnik, skarbniku miasta Radzyń Podlaski dotychczasowym, i o kandydatce na urząd skarbnika pani Ani Woźniak, która, jak powiedziałem, jest mi znana osobiście od bardzo wielu lat i dlatego, dlatego proszę Państwa o przyjęcie tej propozycji. Natomiast, jak mówię, pozostaję z taką nadzieją, że ta współpraca będzie kontynuowana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie uchwały druk numer siedemnaście? Dziękuję, nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały druk numer siedemnaście, siedemnaście łamane na cztery na dwa tysiące piętnaście w sprawie odwołania skarbnika miasta Radzyń Podlaski? Proszę o podniesienie ręki. Liczymy. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jest przeciwny tej uchwale? Kto z Państwa wstrzymał się od głosu? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta przy ośmiu głosach za, przeciw cztery i dwóch wstrzymujących się.